To artykuły naukowe czytane w całości nie do końca profesjonalnie. Jaki by tu artykuł nagrać? Ja wiem, jaki artykuł nagrać. Będzie to Homo politicus jako podmiot życia kulturowo-cywilizacyjnego Tomasza Lenkiewicza. Bardzo dziękuję za ten artykuł, bowiem został mi on podesłany w wiadomości od jednego ze słuchaczy podcastu. Więc po prostu teraz przeczytam ten artykuł i to implikuje, że oczywiście jeśli ktoś słucha tego podcastu i chciałby napisać wiadomość, to bardzo proszę, można na przykład na Facebooku, tam najłatwiej się skontaktować ze mną i można na przykład coś podesłać. Nie obiecuję, że przeczytam wszystko, co zostanie mi podesłane, ale jeśli coś mi się spodoba, to zdecydowanie jest taka szansa. Tak więc jeszcze raz dziękuję za podesłanie właśnie artykułu. Tak poza tym to można wesprzeć podcast na ko fi kropka com, gdzie można dać parę złotych na utrzymanie podcastu i będę bardzo za to wdzięczny. No dobrze, to mamy sytuację taką. Studia Gdańskie, Wizje i Rzeczywistość, tom dwunasty, z jakiego to jest roku? dwa tysiące piętnasty i artykuł Homo politicus jako podmiot życia kulturowo-cywilizacyjnego. Autorem jest Tomasz Lenkiewicz. Wartością polityczną, która odgrywa szczególną rolę w przeobrażeniach w sferze wartości współczesnej Europy, jest homo politicus, człowiek polityczny. Zauważa się, że termin ten odnosi się do jednostek ludzkich aktywnie zaangażowanych w stosunki i działania polityczne. Podejście jednostki do polityki i aktywnego w niej udziału określa szerszy kontekst systemowy, historyczny i społeczny, a także rodzaj funkcjonującego systemu politycznego, totalitarny czy demokratyczny. Dla homo politicus polityka jest najważniejszym obszarem życia społecznego. Sens jej życia osobistego stanowi dążenie do pełnienia ról politycznych, zwłaszcza sprawowania władzy. Wykazuje ona wysokie zainteresowanie polityką poparte rozległą wiedzą, a także doświadczeniem politycznym. Utożsamia się emocjonalnie bądź racjonalnie z pełnionymi rolami politycznymi, a uczestnictwo w życiu politycznym przynosi jej satysfakcję w aktywności pozazawodowej, bądź jest pozytywnie wartościowaną profesją.
Wymienia się wielorakość powodów skłaniających ludzi do zajmowania się polityką, wskazując, że współcześnie rozwiązuje ona wszelkie merytoryczne problemy życiowe obywateli, stając się życiową postawą oraz podstawowym warunkiem realizacji jakichkolwiek celów życiowych jednostki, a także zbiorowości ludzkich, implikując zarazem zjawisko lekceważenia wszystkiego, co nie jest polityką. Dostrzega się, że jednostki aktywne politycznie odznaczają się silnym ego, odpornością na wszystkie przeciwności i niesprzyjające okoliczności społeczno-polityczne, ekonomiczne, towarzyskie, wykazując skłonność do ekspresji oraz zdolnością realizowania celów i zamierzeń w otaczającej rzeczywistości politycznej. W świetle tak charakteryzowanego homo politicus należy stwierdzić, że jednostki niepewne siebie, nieposiadające wiary we własne zdolności do skutecznego działania, nieśmiałe, zamknięte w sobie, nie są predysponowane do życia politycznego. Określając stosunek jednostki do polityki, zauważa się, że na aktywność bądź bierność polityczną wywierają wpływ takie zjawiska jak zaangażowanie, uczestnictwo, partycypacja i aktywność. Wyodrębnia się sześć podstawowych kategorii aktywności politycznej uwzględniających stopień upolitycznienia i pełniony typ ról. Przywódcy. Jednostki sprawujące formalnie bądź nieformalnie najwyższe funkcje władcze, zdobywające władzę metodami i sposobami legalnymi lub nieakceptowanymi społecznie drogami nielegalnymi, dążące za wszelką cenę do utrzymywania wysokich stanowisk i funkcji w hierarchii władzy. Jednostki ideowe i bezideowe, posiadające zdolności organizacyjne, a także ich nieposiadające. Zawodowi politycy. Jednostki wyspecjalizowane w pracy w, inst- w instytucjach politycznych, która jest ich źródłem utrzymania i głównym zajęciem. Zwykle ich praca zawodowa wiąże się z aktywnością polityczną. Posiadają wykształcenie specjalistyczne, ale najczęściej są doświadczonymi amatorami działalności politycznej. Legitymują się różnym wykształceniem, przedstawiciele nauk humanistycznych, prawnych, ścisłych, artystycznych. Aktywiści, działacze społeczni, a zwłaszcza polityczni, jednostki zaangażowane w kształtowanie różnych przejawów polityki, aktywnie uczestniczące w stanowieniu pewnych reguł, według których określone zjawiska czy procesy powinny przebiegać, a także w wydawaniu poleceń. Często politykę traktują jako hobby. Niektóre związały się z polityką przypadkowo, rozpoczynały działania na poziomie lokalnym, nie mając ambicji sprawowania władzy. W momencie znalezienia się w tak zwanych trybach machiny politycznej uczestniczą w rozwiązywaniu wyraźnie zdefiniowanych problemów, wcielają w życie określone ideały. Szczeble i zasięg aktywności działaczy społecznych są różne.
Wysoko upolitycznieni obywatele. Jednostki skupiające się w organizacjach politycznych z własnej woli i celowo włączające się w nurt życia politycznego. Są kompetentnymi obserwatorami życia politycznego, interesują się nim, wyrażają na jego temat własne opinie. Pierwszoplanowe znaczenie przywiązują jednak do działalności profesjonalnej. Organizacja polityczna wyznacza ramy ich aktywności politycznej, ich reprezentantami są literaci, intelektualiści oraz przedstawiciele różnych grup inteligencji. Nisko upolitycznieni obywatele. Jednostki nie wykazujące zainteresowania sprawowaniem władzy ani funkcji publicznych, ujawniające zdecydowanie negatywny stosunek do polityki, interesują się nią z konieczności kulturowej. Nierzadko należą do struktur organizacyjnych, w tym do partii politycznych, nie pełnią w nich jednak żadnych funkcji. Wyobcowani i apolityczni. Jednostki mające negatywny stosunek do świata polityki nie wykazują zainteresowania nim, uczestniczą w nim na zasadzie konieczności cywilizacyjnej. Powoduje to, że nierzadko postrzega się je jako swoisty przedmiot polityki. Postawy wobec władzy w aspekcie aktywności politycznej jednostki mogą przybierać charakter autonomiczny bądź instrumentalny. Wynikają z motywów, które skłaniają, skłaniają jednostkę do przybrania określonej postawy i znajdują się w dychotomicznym podziale na motywy egocentryczne, zabawa, panowanie nad innymi, bogactwo, prestiż, sława i tym podobne, lub socjocentryczne, przede wszystkim służba dla społeczeństwa. Zauważa się występowanie przesłanek psychologicznych warunkujących uczestnictwo w życiu politycznym. Za najbardziej nośne uznaje się siłę osobowości, zaufanie do siebie, poczucie własnej kompetencji i dużych możliwości działania, dyspozycyjność, zdolność do czynnego uczestnictwa w zmieniających się sytuacjach politycznych, umiejętność odgrywania nowych ról społecznych i politycznych, nieidentyfikowanie się z wcześniejszym doświadczeniem aktywności politycznej, projekcja tego doświadczenia na inne jednostki, wybiórczą identyfikację z osiągnięciami życiowymi, uzyskiwanie sławy, prestiżu, reputacji politycznej jako kontynuacja określonych zasług. Przy tym nie muszą to być bezpośrednie osiągnięcia jednostki, ale też wiążące się z nią pośrednio. Dotyczy to jednostek nie odnoszących zwykle znaczących sukcesów w kontekście całokształtu życia cywilizacyjnego. Predyspozycje do intelektualnych zainteresowań poznawczych. Jednostki o wysokim stopniu aktywności intelektualnej wykazują zwykle zainteresowanie życiem politycznym, czynnie się w nie włączają oraz osiągają znaczące sukcesy.
Ekstrawertyzm dotyczy jednostek poszukujących szerokich kontaktów społecznych, związków, nawiązujących zwykle powierzchowne, krótkotrwałe porozumienia, dla których polityka jest swoistą zabawą towarzyską. Często nie interesują się rzeczywistymi ideologiami i programami politycznymi. Ekstremizm dotyczy jednostek doznających silnych napięć psychicznych, nierzadko osób agresywnych, angażując się w świat polityki. Forsują one wąsko pojęte interesy własne bez respektowania interesów innych grup społecznych. W działaniu są nieustępliwe. Są to jednostki o skrajnych poglądach, radykałowie, zwolennicy stosowania skrajnych, ostatecznych środków, aprobują siłowe rozwiązanie problemów politycznych. Dokonując klasyfikacji osobowości, hierarchię podstawowych potrzeb emocjonalnych ujmuje się na zasadzie ujęcia holistycznego bądź organicznego. Inaczej natomiast dokonuje się stratyfikacji społecznej jednostki w kontekście jej aktywności. Stwierdza się, że wszystkie dobra czy wartości, na przykład bogactwo, władza, prestiż, wykształcenie, zdrowie, mają charakter stopniowalny. Również jednostka podlega stratyfikacji społecznej pod kątem cywilizacyjnego rozwoju społeczeństwa. W tym przypadku wyróżnia się cztery podstawowe kategorie jednostek w aspekcie form aktywności. Twórcy. Jednostki wytwarzające nowe idee, pomysły, rozwiązania organizacyjne, doskonalące infrastrukturę cywilizacyjną. Są to jednostki pomnażające dziedzictwo kulturowe oraz przeobrażające je cywilizacyjnie. Pracownicy. Jednostki, które aktywnością i działalnością życiową nie pomnażają dziedzictwa cywilizacyjnego, a dbają o utrzymanie jego stanu. Jest to tak zwana średnia społeczność, personel administracyjny. Nieprodukcyjni. Jednostki nie mogące same utrzymać się i wymagające opieki, w tym niemowlęta i małe dzieci, chorzy i inwalidzi niezdolni do pracy, osoby w podeszłym wieku i tym podobne. Dewianci. Jednostki, których aktywność życiowa przynosi szkody społeczeństwu, jednostki utrzymujące się z cudzej krzywdy, przestępcy, wandale. No, tu bym zrobił małą przerwę co do dewiantów, bo ja bym z takiej socjologicznej perspektywy inaczej zdefiniował tę kategorię, a mianowicie dewianci jako grupa, która jest określana poprzez normę społeczną, a dokładniej w opozycji do normy społecznej. Czy nawet dewianci mogą służyć jako właśnie sposób wyznaczania norm społecznych, ponieważ w postaci takiej konceptualizacji, czy może z, jako grupa stereotypizowana, są wyłączani poza um, trzon normy społecznej, a więc w pewnym sensie mogą właśnie służyć wyznaczaniu tych granic norm społecznych, ale definiowanie ich jako um, osób szkodzących społeczeństwu to już taka bardziej definicja, powiedziałbym, um, popularna, to zna, albo raczej nie, nie tyle popularna, co potoczna, o tak, tego słowa szukałem. Więc no, można to różnie definiować. Ja bym definiował to inaczej. No ale dobra, to do poddania pod dyskusję we własnym zaciszu domowym. Dalej z artykułem. Homo politicus jako jednostka zaangażowana politycznie, kierująca się w swych działaniach motywami zarówno egocentrycznymi, jak i socjocentrycznymi, realizuje swą aktywność w wielu aspektach życia politycznego. Stwierdza się, że homo politicus ujawnia swoją osobowość w takich kategoriach jak autorytaryzm, myślenie polityczne, ekstremizm polityczny, konflikty polityczne, zachowania wyborcze oraz przywództwo polityczne. Charakterystyczna jest wielorakość form występowania danej kategorii w zależności od procesów dziejowych, określonego okresu historycznego, a także struktur organizacyjnych społeczeństwa, cywilizacyjnego statusu prawnego jednostki oraz jej suwerenności. Zauważa się, że status socjoekonomiczny jednostki ma istotny wpływ na jej zaangażowanie i uczestnictwo w życiu politycznym. Pochodzenie, przynależność do określonych warstw społecznych bądź grup etnicznych, wiek, wykształcenie, wzory, za- wzory zachowań i postaw społecznych ukształtowane w najbliższym środowisku to czynniki, które wywierają wpływ na swoistą transformację jednostki w homo politicus. Dodatkowo skłonność do angażowania się w politykę implikują sytuacje, w których jednostka ceni potencjalne nagrody, uważa, że istotne są alternatywy, wierzy, że może wpływać na wyniki, jest przekonana, że wyniki nie będą zadowalające, jeśli nie będzie ona skutecznie działać. Dysponuje przydatną w danej kwestii wiedzą lub umiejętnościami. Aby działać, musi pokonać mniej przeszkód. Do uczestnictwa jest mobilizowana przez innych. Działania i, działania i postępowanie jednostki zaangażowanej w politykę mogą przybierać charakter racjonalny bądź irracjonalny. Uwarunkowane jest to wieloma obiektywnymi aspektami ludzkiej osobowości. Pożądane jest, aby homo politicus uosabiał osobowość racjonalną, ale rzeczywistość w tym aspekcie jest różnorodna. Najczęściej mówi się, że jednostka postępuje racjonalnie, gdy ma samoświadomość, czyli wie, kim jest, do czego dąży, jakie ma zadanie do wykonania, jaki problem chce lub musi rozwiązać, komu i czemu służy, czym różni się od innych.
Jej samookreślenie jest adekwatne do rzeczywistej tożsamości. Jej ambicje są adekwatne do jej zdolności. Działa świadomie i celowo. Działa dalekowzrocznie i planowo. Dokonuje wyboru celów, uwzględniając wiedzę o własnych potrzebach i interesach, kieruje się trwałymi preferencjami oraz hierarchią wartości. Dokonuje wyboru środków działania, uwzględniając wiedzę o warunkach realizacji celów. Potrafi uzasadnić swoje postępowanie, nie obawiając się sprawdzianów i porównań. Potrafi zrozumieć intencje i odczucia innych. Reaguje na bodźce sytuacyjne zachowania innych oraz nieoczekiwane zdarzenia, kontrolując emocje oraz wykorzystując zdolność analizowania sytuacji i przewidywania. Natomiast postępowanie irracjonalne jednostki ujawnia się, gdy wyznaje ona sprzeczne przekonania wobec głoszonych zasad, a także realizowanych celów. Jej wiedza zaprzecza jej wierze i pragnieniom, ona zaś nie dostrzega tego dysonansu i dokonuje wyborów sprzecznych z własną wiedzą. Przejawia niechęć i wykazuje nieumiejętność uzasadnienia własnego stanowiska, poglądu, decyzji czy wyboru. Okazuje oburzenie z powodu odmiennych bądź przeciwstawnych przekonań innych osób. Ujawnia niepodatność na argumenty innych, a także swoistą nieelastyczność w kontekście rewidowania poglądów oraz postępowania. Wbrew negatywnym skutkom, dowodom nietrafności podjętych decyzji, nieskuteczności realizacji celów i zamierzeń oraz konstruktywnej krytyce podtrzymuje swoje poglądy, kontynuuje działania zaprzeczające celowości, realności czy doświadczeniu. Wprost manifestuje, celebruje, a także próbuje praktycznie realizować nierealne bądź skazane na niepowodzenie cele, założenia czy działania. Obserwowana różnorodność ludzkich postaw, zachowań czy dynamiki działań wpływa znacząco na aktywność polityczną jednostki, jej cechy, polity- jej cechy psychologiczne przydatne do uczestnictwa w polityce oraz na stratyfikację społeczną. Owa, różn- owa różnorodność implikuje występowanie wielu zróżnicowanych modeli homo politicus. Współczesna rzeczywistość kulturowo-cywilizacyjna Europy wśród wartości politycznych między innymi wykreowała model homo politicus jako jedną z najbardziej nośnych. Obserwowane zwiększanie się liczby jednostek stanowiących warstwę polityczną jest wynikiem tego, iż w znaczniejszej mierze interesuje, interesują się one polityką, są w nią bardziej zaangażowane i poinformowane, a poprzez dążenie do wywierania wpływu i rzeczywiste oddziaływanie uczestniczą w życiu politycznym. Chęć udziału we władzy, a w zasadzie dążenie do niego lub wywieranie wpływu na jej podział staje się we współczesnej rzeczywistości kulturowo-cywilizacyjnej Europy wartością polityczną lub coraz bardziej pożądaną. To koniec artykułu. Um, krótki artykuł i zwięzły. Um, Homo politicus jako podmiot życia kulturowo-cywilizacyjnego Tomasza Lenkiewicza.
No dobrze, to tak. Przydatna kategoryzacja. Możecie od razu po podcaście odpalić jakąś stronę z wiadomościami i spróbować dopasować ten model do któregoś z polityków zagranicznych albo i rodzimych i pobawić się w ten sposób z analizą życia politycznego. Czyli tak patrząc wstecz, co my tu mieliśmy, jakie kategorie? Upolitycznienie, stopień upolitycznienia i pełniony typ ról, czyli tam przywódcy zawodowi, politycy, aktywiści, wysoko upolitycznieni obywatele, nisko upolitycznieni obywatele, wyobcowani i apolityczni, przesłanki psychologiczne, czyli siła osobowości, dyspozycyjność, wybiórcza identyfikacja z osiągnięciami życiowymi, predyspozycje do intelektualnych zainteresowań poznawczych, ekstrawertyzm, ekstremizm. Dalej mieliśmy cztery kategorie w aspekcie form aktywności. Twórcy, pracownicy nieprodukcyjni, dewianci. To co o tych dewiantach to podniosłem zastrzeżenie co do definicji. Dalej. I postępuje racjonalnie jednostka, gdy ma samoświadomość, samookreśla się, ma ambicje adekwatne do zdolności i tak dalej, i tak dalej. Mieliśmy też nieracjonalne kategorie w przypadku, gdy na przykład ta osoba okazuje oburzenie z powodu przeciwstawnych przekonań innych osób lub nie jest w stanie pogodzić się z krytyką, to tak parafrazując. No więc tego typu kategorie tutaj mamy do zastosowania w patrzeniu na politykę. Dobra, to tyle jeśli chodzi o ten podcast. Dziękuję za przesłanie mi tego artykułu. Usłyszymy się w jakimś kolejnym artykule, który to nie mam pojęcia jeszcze, co to będzie. Cześć i do usłyszenia.